Witajcie w fascynującym świecie futbolowej przygody. Dzisiaj Puszcza Niepołomice przekracza granice swojej codzienności, mierząc się w sercu stolicy z Legią Warszawa podczas 21. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Na murawie te dwie drużyny zatańczą dzisiaj futbolowego walca, rzucając wyzwanie jedna drugiej w poszukiwaniu chwały i trzech punktów. Przygotujcie się na intensywną dawkę adrenaliny, bo to będzie starcie, które na pewno zostanie wryte w pamięć każdego kibica. Oto kulisy dzisiejszego starcia. Ostatni mecz Żubrów to porażka 1-2 na wyjeździe ze Stalą Mielec. Z kolei Legia też na wyjeździe pokonała Ruch Chorzów. Najlepszymi strzelcami obu tych drużyn to Artur Kraciun, nasz zawodnik, który na swoim koncie ma 6 trafień. Po stronie Legii jest Josue, który również na swoim koncie ma 6 trafień. Dzisiejszy mecz jest trzecim oficjalnym meczem obu tych drużyn. Poprzednie starcia kończyły się wynikiem 2-0. Wygrała wtedy Legia, był to Puchar Polski. I 1-1 w Krakowie podczas PKO Bank Polski Ekstraklasy.
Puszcza mogła dzisiaj sprawić niemałą sensację, jednak wywozimy cenny punkt z Warszawy. Legia Puszcza 1-1.